Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj vlog jest trochę inny, trochę bardziej wyjątkowy ze względu na to, że Gigi ma dzisiaj urodziny. Tak więc będę mu robić tort, a tak naprawdę tylko jego ulubione ciasto marchewkowe, które będzie okrągłe i postaram się je jakoś udekorować tym, co mam w domu. Eee, tak wiecie, tortowo. Tak więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo jeszcze nie robiłam tego ciasta nigdy na okrągło, w sensie okrągłego. E, robiłam tylko w takiej prostokątnej blaszce, więc mam nadzieję, że nie wyjdzie zakalec. Oby, bo to bardzo zły dzień, żeby wyszedł zakalec. No, a później mamy w planach e, iść trochę do kampera, porobić trochę rzeczy i już go tak wykończyć. Zobaczymy, czy nam się uda już tak, wiecie, na tip-top. Raczej nie, bo jeszcze brodzik trzeba zrobić w łazience. Ale już te takie tapety i tak dalej, naklejki na, przy łóżkach dzieci i e, na przykład ten panel tutaj, który obiliśmy. Fajnie by było, gdyby udało się dużo zrobić, ale jak się nie uda, to to też nie jest tragedia, bo ja niedługo już e, przestaję pracować i tak naprawdę zostały mi dwa dni pracy. I jak wy to oglądacie, to już, to już jestem po pracy, czyli już, już jestem na urlopie. I wtedy będę miała trochę więcej czasu, żeby jakieś takie rzeczy około kamperowe robić. Tak naprawdę przez ten miesiąc, który teraz będzie, będę pakować nas tak, żeby to było na tip-top, żeby było jak najmniej zapomnianych rzeczy, czyli pewnie będę robić listy i tak dalej. A, i zważyliśmy kampera, ale dobra, nie przedłużam początku. Witajcie, ale najpierw kawa.
Zjadłeś. Zjadłeś kawę. Zjadłeś.
A kawy się nie pije?
Nie.
A co się robi?
Nie pić.
No właśnie, a nie jeść, ti, ti.
To nie jest.
Nie jeść.
To nie jest.
No, musi zobaczyć przepis na laptopie, wiesz? Ups. O, o, nie ma baterii.
Nie.
Mama, jesteś nieprzygotowana.
Jesteś gotowana.
Jestem gotowana. <laughs> Pójdziesz po marchewki na balkon?
To nie.
Są tam, gdzie mleko.
Mogę skoczyć.
Ja.
Skręcam dobrze.
Co będziemy robić?
Balonki.
Baloniki. Co będziemy robić z nimi?
M W H.
Dmuchać, tak.
Tak.
Ponieważ co?
Nie tak.
A czemu będziemy dmuchać balony?
M tato Rysiu.
I co ma dzisiaj?
Rodziny.
Brawo! Baloniki powieszone. Generalnie my już od jakiegoś czasu mamy tak, że średnio nam się chce świętować nasze urodziny. Wolimy być po prostu razem rodzinnie w ten dzień, a nie robić imprezy, bo po prostu nie mamy totalnie ochoty na imprezy. Co? Jeszcze nie, Enzo. Mama sprawdzała przed chwilą. Jeszcze jest mokre w środku ciasto. No, dlatego stąd takie świętowanie, bo nie widzimy jakby sensu w robieniu wielkiej imprezy. Bo nie, i tyle. <laughs> Enzo, co ty robisz? Może byś zabrał stąd ten skuter? Byłoby dużo łatwiej. Nie? Wycięłam jeszcze dwie trójeczki, żeby było napisane, ile Gigi ma lat. I oczywiście tutaj dwa gremliny już się do tego chcą dobrać.
Tak. Tak. Sześć.
Jest ciężki?
Jest taki sześć.
Ojoj. Muszę przyznać, że jednej rzeczy nie przemyślałam. Nie mam świeczki, więc będę musiała chyba jakąś normalną <laughs> postawić do zdmuchnięcia, bo no nic teraz nie wyczaruję, Gigi będzie za jakieś piętnaście minut w domu, ale cieszę się, że chociaż z tortem się udało. <laughs> Czy tylko ja mam trochę wrażenie, że to wygląda jak jakieś ciasto upamiętniające zmarłego na stypie?
Wait, wait, wait.
Mam nadzieję, że tak nie wygląda, no ale niestety improwizowałam z tymi świeczkami. Tortę sobie zaplanowałam, ale o świeczkach nie pomyślałam, tak więc niech będą te.
Mama, mama posyłki.
Hmm? Nie ma piosenki? Jak tata przyjdzie, będzie piosenka.
Dobry.
Tak, włączyłam tutaj, już sobie zaplanowałam, bo Enzo umie śpiewać Happy Birthday to you. Enzo umie. Tak, dlatego będziemy mu śpiewać razem.
Tata. Ja, tak.
Guy is the best.
I love you. Jest jeszcze jedna rzecz, o, o której chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. A więc, jak wróciliśmy z naszego wyjazdu weekendowego, to od razu sprawdziłam pocztę i mieliśmy list. Okazało się, że właściciel tego mieszkania postanowił właśnie teraz podnieść nam e, cenę wynajmu o dwieście euro. Tutaj macie e, cenę, którą cenę, pieniądze, które teraz po prostu będziemy płacić, a wcześniej płaciliśmy, gdzie to jest? Um, osiemset pięćdziesiąt pięć plus pięćdziesiąt, to są koszty administracyjne. Tak więc z tego podniósł nam do tego plus pięćdziesiąt euro, pięćdziesiąt euro też było wcześniej, czyli o dwieście euro. Czajcie to? Wszechświat chyba chce sprawdzić, czy my naprawdę chcemy to zrobić, ale jeszcze nie wie, że nic nie jest w stanie nas zatrzymać. Ewentualnie, nie wiem, popsuty silnik. Ale nawet wtedy da się coś wykombinować. Dlatego przez chwilę mieliśmy coś takiego, że czuliśmy się z tym okropnie. Mówimy, Boże Święty, akurat teraz, tak bez żadnej zapowiedzi, bez niczego, od tego miesiąca macie płacić dwieście euro więcej i tyle. Ale nie, my się nie damy. <laughs> Mamy wrażenie, że co chwilę przychodzi coś, co jest takim, taką igiełką, która sprawdza, czy my naprawdę tego chcemy, ale my naprawdę tego chcemy, więc tutaj my się nie poddajemy. Jeszcze raz sobie wszystko przekalkulowaliśmy, pomyśleliśmy i mówimy, okej, będzie git, będzie git. Ale mieliśmy moment, ja po prostu miałam ochotę krzyczeć, byłam taka wściekła, ale już jest okej, już sobie to, wiecie, obliczyliśmy na spokojnie, odetchnęliśmy i zrozumieliśmy, że to nie jest taki duży problem, chociaż fajniej by było mieć to dwieście euro więcej w kieszeni miesięcznie, nie? Powiem Wam, że gdybym wiedziała wcześniej, to myślę, żebyśmy zrezygnowali z tego mieszkania, bo jakby, nie wiem, za te pieniądze nie ma sensu tego trzymać. Ale no chcieliśmy zatrzymać i nadal tak uważamy, że dla bezpieczeństwa, w razie gdyby coś się wydarzyło, gdyby coś... Nie wiadomo, nigdy nie wiadomo. Nawet są takie rzeczy, o których w życiu byśmy nie pomyśleli. Ja bym w życiu nie powiedziała dziesięć lat temu, że będę mieszkać w Belgii, a będę chciała zamieszkać w kamperze. Teraz tak. Dlatego wiem, że są takie rzeczy, o których nigdy by się nie pomyślało. I dlatego chcieliśmy zatrzymać to mieszkanie przynajmniej przez pierwsze pół roku. No cóż, teraz musimy za to płacić, nie? Gigi boi się, że straci to miejsce, gdzie zawsze stoi kamper, bo to jest dość dobre miejsce, bo jest zaraz obok tego parkingu, obok dworca. Tak więc... Ach. E, no, dlatego za każdym razem jak rusza stąd kampera, to stawia w miejscu, na tym samym miejscu auto mojego taty. Co tam, dziubeczki?
Nie, nie. <laughs> To jest na mnie zły, bo mu kazałam usiąść w foteliku. On chciał jechać jak duży chłopak z samymi pasami, bez fotelika. Nie jest to możliwe, myszko. Auto przestawione, możemy jechać w końcu umyć naszego kampera.
Time.
Zobaczcie, jaki on jest brudny.
First time in Netherlands is gonna be.
Le. Tak. Jedziemy do Holandii, bo w Belgii nam się nic nie podoba. Wszystko tutaj jest bardzo skomplikowane i drogie.
E intrarea în Olanda.
Dojechaliśmy na myjnię i jak dla mnie nie ma szans, że się tu zmieścimy, ale nie ma żadnej informacji, jak wysoko tu można wjechać. I Gigi kazał mi tu wejść do środka i zobaczyć, czy wchodzimy. O, w sumie może jest szansa. Czy jest git? Ten wąż jest bardzo słaby i Gigiego całego obryzgało. Why it's water? Gigi już opłukuje naszego kamperka, <laughs> a ja tutaj nam myję kokpit. Przed chwilą umyłam nam szyby razem z naszą maszyną, którą specjalnie kupiliśmy do kampera, żeby na... bo słyszałam o tym, że na przykład po nocy często parują okna i wtedy fajnie jest użyć właśnie tego karchera, bo to jest ściągaczka, która od razu odkurza i Wam po prostu nie kapie, jak ściągacie tą wodę. Nawet gdziekolwiek. Myślę, że w kamperze to jest bardzo przydatne, bardzo łatwo umyć taką wielką szybę. Myślę, że super będzie nam się sprawdzać. Już w domu sprawdzaliśmy i nam się super sprawdzało, więc tutaj też powinno być git. No, umycie tego kampera odjęło mu pięć lat. No. Naprawdę. <laughs> Weszłam tu, bo naprowadzałam Gigiego, jak ma wyjeżdżać. I mówię, kurde, naprawdę odmłodziliśmy tego kampera. Zojka się obudziła i nam wariuje. Tata przyszedł i pewnie już tego żałuje, ale stwierdziliśmy, że w takim razie nakleimy naklejkę na kampera.
Ale nie ściągaj.
O, jest i odpływ. Odpływ. Dobra, naklejamy, oby się zmieściła. Gdzieś tutaj ją chcemy i wtedy sobie zobaczycie, co tam jest na niej napisane, narysowane. Będzie ładnie. Mamy nadzieję przynajmniej. Ale ładny jest zachód w ogóle.
Let me close the door. We have no space.
Okej, gotowe. I co myślicie? Nam się podoba. <laughs>
Wow.
Ładnie?
<laughs>
O tak, autko.
O, dom jest tam, gdzie parkujemy.
No.
No.
I tak to teraz będzie.
Tak.
<laughs> Zoe się podoba.
Tak? Kamperek wasz?
To jest taniec szczęścia. A tobie Enzo się podoba?
I like how it looks.
Yeah? I also like. Temu. <laughs> Mamy drugi dzień po urodzinach Gigiego i Gigi dzisiaj jako prezent od Enzo dostał niezłą glebę. No, Enzo ma wszędzie rany, ma na plecach, tutaj na rączce, a poszedł tylko z Gigim wyrzucić śmieci, niedaleko, bo dosłownie tam, ale chciał wziąć ten skuter ze sobą i zaczął zjeżdżać tam do garażu. Gigi mówi, że z dwa metry przejechał i spanikował, podniósł nogi i się wywalił. A powiem Wam, że jak usłyszałam jego krzyk, bo mieliśmy akurat okno uchylone i słyszałam, to to było dosłownie to, co sobie wyobraziłam, że ma zdrapaną twarz. I to było niesamowite dla mnie, jak go zobaczyłam, mówię nie. No ale cóż, teraz nam odleciał, myślę, że emocje zeszły i po prostu poczuł się teraz bezpiecznie. I odleciał, oglądając sobie Psi Patrol. A Gigi jako prezent też na swoje urodziny dzisiaj podpisał rezygnację w pracy. Jej! <laughs> No, tak więc to już jest wszystko oficjalne. Ja jutro mam ostatni dzień pracy, a dzisiaj miałam dość emocjonujący dzień, bo przyjechałam rano do klientki i jej nie było w domu, ale zadzwoniła do mnie i mówi, że przeprasza, że jej nie ma, że w mój ostatni dzień i to jest generalnie klientka, z którą ja najlepszy kontakt złapałam i naprawdę sobie rozmawiałyśmy jak przyjaciółki i obie się rozpłakałyśmy <laughs> rozmawiając i no, po prostu e, smutno mi się zrobiło, że taki etap się kończy, ale nie zrozumcie mnie źle. Ja bardzo chcę zrobić to, co chcemy zrobić, tylko po prostu sytuacja, że już nie będziemy mieć tych naszych cotygodniowych kawek i rozmawiać, to mnie roz, rozsmuciło. Dlatego mi było smutno. Ale no, ja to wszystkim powtarzam i zdaję sobie z tego sprawę, że ludzie przychodzą i odchodzą i że to jest naturalna część życia, tak więc trzeba to po prostu przetrawić i iść dalej. Trochę sucho to zabrzmiało, ale taka jest prawda. No i dzisiaj było też dwadzieścia stopni, więc naprawdę piękny dzień. Jutro ma być dwadzieścia jeden, więc idealna pogoda, żeby zakończyć moją pracę. Nie mogę się doczekać. Gigi też się zapytał ten dzisiaj, jaka jest moja ostatnia klientka jutro, a ja mówię, że taka jedna, a on mówi, no to idealne zakończenie, żeby się zmotywować, bo to jeżeli chodzi o sam dom, to to jest najgorszy dom, jaki mam, serio. Tam jest po prostu...
Armagedon.
Cieszę się, że kończę tą pracę, jak tam jestem, naprawdę. Tam jest po prostu masakra. A dzieci tej klientki tydzień temu się rozpłakały, że ja już więcej nie przyjdę, poza tym razem, że jutro. I, i też to było takie strasznie mieszane uczucia mam, ale też mi jedna klientka powiedziała, zapytała się, jak się czuję. W sumie dwie klientki wczoraj, przedwczoraj się zapytały, jak się czuję z tym, że wszędzie jestem ostatni raz. I to naprawdę jest dziwne uczucie, a ta druga mi powiedziała, że a, pyta, bo a, Osoba, którą miała wcześniej, i to był akurat mężczyzna, ale mówił, że było mu przykro właśnie, bo a, poznał dużo fajnych ludzi, dużo fajnych klientów miał i no to jest takie prawie że oczywiste, że dużo tych e, relacji się po prostu pokończy razem z końcem pracy, więc no jest to coś, co się kończy, ale tak myślę, że jest w większości prac, to już trzeba mieć naprawdę nie wiem jaką relację, żeby ta relacja się utrzymała po zakończeniu pracy, co nie? To musi być taka, taka przyjaźń na, na zawsze, <laughs> żeby się utrzymała. Tak mi się wydaje, taka z pracy. No. Ale to też u mnie jest trochę inna praca, bo to nie jest tak, że my jesteśmy jakby pracujemy razem, tylko to są moi klienci, więc to jest trochę inna sytuacja. Ale mimo wszystko dzisiaj mi było smutno. Dostałam od nich um, takiego małego szampana. Tu jest. Dostałam małego szampana i voucher na Airbnb. Tak więc to jest taki prezent w razie, gdybyśmy potrzebowali odpoczynku od kampera, to tu mamy ten opcję, żeby skorzystać sobie z Airbnb tak po prostu. I stwierdziliśmy, że sobie po prostu znajdziemy jakąś super miejscówkę. Takie wiecie, to są te takie oryginalne Airbnb, nie, jaka, nie jakieś mieszkanie w mieście, ale jakieś takie oryginalne Airbnb i sobie wtedy tam spędzimy noc. Dobra, bo nadal jesteśmy w naszej rutynie. Czas gotować obiad. Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj z nami i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!